Gorączki były kwiaty lipa, to jest to drzewo, możecie się, bo jak była gorączka, jak było jakieś właśnie przeziębienie. Tego mleka, nie? Łatwo jak te leszcze po obraniu. To bardziej by tak, tak, tylko bardziej wyłamanie. No tak, niewiele, natomiast no, taka zrobiona gotowane ciepłe jajko przykładano na przykład do bolącego ucha i w ten sposób łagodzono ten ból. Tutaj na przykład możecie zobaczyć tak samo cebulę. Cebulę, cebulę krojono, zasypywano cukrem, zostawiano na jedną dobę i tym syropem leczono na przykład kaszel dawniej.
Maść. Maść mi nie podeszła, ale tą nalewkę.
A to jest nalewka. A oprócz leków opowiem Wam też o takiej bardziej magii ludowej. I tutaj możecie zobaczyć palmę. Święcono tak, święcono ją w niedzielę palmową. Ona udekorowana była, zobaczcie, takimi gałązkami, tak, kwitnącymi wierzby, tak zwane bazie albo kotki. I jak przychodziło się z kościoła, należało troszeczkę oberwać tej bazi, połknąć i wierzono, że ona leczyła ból gardła. Przez cały rok zapobiegała właśnie bólowi gardła.
Pleców. Też taka czy tak no. Trochę też zastosowanie.
Krzyżyków nie ściągano, one sobie po prostu tutaj wisiały e, i dopiero jak same spadły, to wtedy ten, który spadł na ziemię, się usuwało, natomiast każdego roku kolejne, kolejne przybijano, stąd też nad drzwiami jest ich e, kilka. To co, wejdziemy sobie tutaj do środka.
Jest ta sieni, tu jest tak wielka jak ten dom.
Z tym co jest związane.
Proszę. Jak myślicie, co to było ta okrągła?
I będziemy aż do samego, bo tu jest ta jedna część biała, to już tu kory nie ma. Widać, że nie ma, czy nie widać?
Nie widać.
No widać, tak. Kółeczko w kółeczko, a przedtem nóż był tu, a teraz jest tu. Trzeba to tak ostrożnie, ostrożnie, żeby te jak najwięcej kory zebrać, bo jak ją zbierzemy... Czym? I teraz muszę to wyskręcać ładnie na kształt takiej trąbki. Zobaczcie się, to jest jak, jak trąbka, prawda? Dzieje, to zrobię taką spinkę na kształt sówki, prawda?
Tutaj to jest, tak, to jest szydełko, czyli widać, widać te, te łańcuszki, te słupki, prawda, jak tutaj. Tu też jest taka siateczka. Tylko widać, jak to jest Czyli wypełnienia, to potem się wypełnia właśnie, ale trzeba
Przekładamy i po prostu tą iglicę wbijamy tu w oczko jakby poprzedniego rzędu. Sobie tak zaciągnąć. O, i mamy dwie te nitki. Tak, robi się taką tak. Tu dociągamy.